Idziemy, bo jestem taki zdenerwowany normalnie, a ten Andrzej. Tak oni tak jest. Ale dobra, ja zaraz potem przyniesiemy resztę. Grać, Andrychów, grać, bo cię są wysoko.
Nie ma na zmiany nikogo?
No, bez zmian. Tak, cześć.
Nagrywasz czy cykasz?
Przechodź.
Bajer przegrał.
No, zmienili właśnie dość dużo z nowych.
Ręce, ręce, daj, daj. Patrzymy na wszystkich.
Na swoje białko masz być człowiekiem i zacząć grać. Jak oni tu brzydko na tym wojsku mówią, ja nie wiem. Trzeba taką dopłatę wprowadzić.
Żyjemy, żyjemy!
Nie, bo mówił, że
Idź, Michał! Jest Dyga, jest! Jest Dyga!
No gdzieś.
Ręka! Panie sędzia!
Dyga zawsze strzela.
Wracamy, żyjemy! Wyprzedź! Chodźcie! Jest! Grzesiu! No! Michał!
Plecy!
W lewo, pół kroka, w lewo! Jeszcze troszkę. Dobra. Nogi razem! Nie robić dziury.
Ładnie.
Kurde.
Cześć!
Cześć.
No, ale przeciwnicy.
Kurde, ja cię teraz dopiero zobaczyłem. Cześć, Julka.
Daj bykowi cześć.
Cześć.
Tak, cześć.
Cześć, przyjechałaś na mecz?
Tak, my gramy w kosza.
A, przyjechała.
Tam jest wujek Stefan.
Rzucasz piłą?
Do kosza rzucałeś mi piłkę.
A.
Idziemy grać w kosza jeszcze? Tak, to chodź.
A gdzie masz? A, tam masz piłę.
Ziemią, ziemią. Jeszcze raz.
Toyota ma.
Cześć.
No.
No, na razie więcej akcji.
No.
Nie wiem, wujek kulawy? Dzień dobry. Nie? O, ale piła leci. Co, mają szansę czy słabo?
Przegrywają 1-0.
Przegrywają 1-0.
No tak. Znaczy nieźle, nie?
Chyba pojedziemy, strasznie komarek.
No, Grzesiu też tu przyleciał.
Nie no, z mamą wiesz, że za godzinkę, pół godzinki przyjadą.
A długo to jest?
No tyle co sami. Jedziemy po to?
Długo jeszcze będzie trening?
Cześć.
No jest. Widzicie, że mecz bez prezesa.
Cześć. O kurwa, robota jest.
Dużo ci jeszcze coś zostało, tej.
Jutro pomalować.
Cześć, Andy.
O, cześć.
Tydzień wolnego i fryzjera nie było.
Nie ma kapa.
O.
Wczoraj miałem trochę to bolało. A to robiłem co innego.
Cześć, Andy? Andy? Powiedz Andy.
Andy.
Za niedługo już nie.
O, ona się Andy.
<laughs> Ciekawe czemu. Ja nie jestem trój.
Jedziemy papa, co?
Jaki wynik?
1-0 przegrali.
Ale jak nie mają nikogo na dziadku,
Jak młody skład.
to widzę, że coś.
Cześć Julka!
No, bo co? Jak to na razie wygląda?
Znaczy nie jest najgorzej, tylko że nie ma nikogo na zmianę, no i to tak zagonię.
O! Nawet Bona nie ma?
Nie ma.
Papa? Dobrze.
No to na razie, cześć.
Cześć. Jest. Cały dzień na nogach.
Życie.
Żyć. No dzisiaj to jeszcze, wiesz, spokojna robota, bo było daszek. Takie.
Czym żeście kryli? Blachą czy...
No na razie wiesz, że podstawa, drewno, miała być papa, ale to jakieś tam, wiesz, płótno daliśmy. Wiesz, tańsze, niby to samo, co papa, dużo lżejsze, dużo mniej roboty, bo wystarczy na tych wszystko przypieprzyć.
A to nie te gonty takie? Takie paski?
Nie, ale wiesz, bo to jest dopiero pierwsza warstwa, później na to idzie właśnie blacha.
No.
Blacha będzie dopiero poniedziałek, wtorek, bo mamy zamówione na poniedziałek, wtorek.
A blacha, no. No.
Jaki to macie wymiar tego?
6 i 6,3 na 6,5 na 6,7, coś takiego.
Tak? No. Spora.
Spora, spora. Przekątna ponad prawie 10 metrów. No, no ma ponad 9, 9,20, coś takiego. O kurwa! Jebany!
Prawie, że.
Tak, tak spierdzielić. A, w końcu Artur.
Czemu nie oświecą? Trochę ciemno już.
No, nie wiem, ale czyżby nadal mieli problemy z tym oświetleniem?
Nie, to by chyba przełożyli mecz chyba.
Wczoraj widziałem, że się świeciło, jak szłem z psem po ósmej wieczorem na spacer.
W sumie mogłoby już oświetlić.
No, bo to zanim się jeszcze rozświetlą, to minie trochę.
Ile świeci. O zanim się jeszcze to...
A szybko stracili bramkę?
Nie, nie. Nie wiem, która, ale nie tak od razu, nie?
No ale w sumie jak nie mają nikogo na zmianę, to też mają ciężko. Ale gniotą. A co to za sędzia?
No, tak, czasem tu by już.
To raczej rzadko.
No, że...
No kojot.
No.
A tamten mecz to co?
Jest...
Przełożyli go na kiedy, wiesz?
Nie wiem, jeszcze nie mają terminu. Muszą dograć.
Ładnie, ładnie.
Cisną ich teraz.
Niby nowszy skład, ale...
Byłaby sensacja, jakby tak wygrali, bo w sumie skład mają taki... Znaczy nie zły, nie? Ale...
No nie ma złego składu. Oni teraz ogólnie nie mają złego składu, żadnej konfiguracji.
No nie mają, no. Tylko nie mają nikogo na zmianę, nie? No, to jest właśnie ten plus, że...
No ale taki Mariuszek by im się przydał.
No przede wszystkim chociaż jeden na zmianę. No.
To o tym mówimy właśnie. Dobrze. Dobrze. No ale wiedziałeś, że teraz było wszyscy trafienie w nogę, a nie...
No. No mógł to gwizdnąć, tylko puścił przywilej korzyści, nie?
Mógł to gwizdnąć, tylko że... Ale dobrze, że zrobił.
No, mógł, no dobrze.
Na tą akcję nie mogę nie zjebać.
No szkoda, że tego kurwa Artur nie wykorzystał. To miał praktycznie wyłożony.
No.
I ona poszła do was?
Nie wiem. Czy pojechała do domu?
No w sumie to z Kojotem jest.
Co?
Mówię, że Artur może z Kojotem powiedzieli.
No.
A nie, to się zmieniła to nie było.
Chociaż tu stoi w rogu.
O kurwa, ładnie. Jeboj!
Dobrze.
Jezu!
Brawo.
To było piękne. To było piękne.
On nie może bronić.
No nie może. Ale widzę, że całą rodziną przyjechali. <laughs> Całym klanem.
No. <laughs> Dobrze się kłócą. O to chodzi. Ci niech se grają swoje, ci niech się kłócą, nie?
A kurwa, ładnie. Ładnie pomyślane.
No.
Myślałem, że będzie strzelał od razu na bramkę.
Nie.
Yeah. Dobrze, że dzieci nie ma.
Ale ja nie ja krzyczę, tylko on krzyczał. Ja wiem, krzyczał. Dlatego mówię, że jestem bardzo cierpliwy na razie.
Nie, dwóch do jednego.
Panie bramkarz! Gospodyni powiedzieć, żeby zapaliła.
O kur...
A kurwa. Wyjeździł.
Jeździ mi.
Czemu oni się zamienili kret ten Kret?
Słucham?
Czemu kret się zamienili z Arturem na Max?
No tak się wymienili.
A nie wiem.
Pewnie się Artur zmęczył. Nie?
No w sumie wiesz, nie mamy na zmianę, a tak na chwilę sobie może posiedzieć.
No.
O ile to można nazwać siedzeniem.
Właśnie.
No wiesz, na bramce nie masz tyle ruchu. Ja byłem pewien, że dzisiaj grają o 20:30.
Też tak mi się wydawało. Dopiero mi Artur pisał, że grają w pół do ósmej.
Tak na 20:30 bym miał, wiesz, bez problemu. Bo zazwyczaj po siódmej, pół do ósmej tak kończymy, no to jeszcze pół biedy.
Dużo jeszcze ci tego zostało? Bo nie wiem, co mówiłem.
Tak 2-3 dni roboty. Tylko że w weekend nic nie będziemy praktycznie robić. No jutro jedno malowanie. Od środka. Drugą warstwą tego.
Ale to dla dwa, tak?
Tak. Nie, pięknie.
No.
Masz to?
Nie wiem. <laughs> O, dobra, Wembley się zapala.
No, tak jeszcze 2-3 tygodnie i o tej godzinie będzie ciemno.
No, niestety.
Już ile dnia ubyło.
Już, no.
O kurwa.
Przedziej.
Żółta.
Specjalnie <laughs> bo tak to była brama.
No. No. Ale to powinna być czerwona, fakt.
O kurde.
Myślę, że to było taktyczne zagranie.
No raczej na pewno.
No. Bo jest końcówka. O, o. <laughs>
Kurde to.
No, do końca! Ja kurde, fix.
No. Zemściło się.
No.
Odmłodzony skład dziadków daje radę.
No.
Nie, nie tyle, że daje radę.
Że tyle więcej jest, bo dlatego.
No jest, no.
Głównie dlatego.
W 99%.
Sądzę, że mieli dwóch, nas nawet jednego, to by tu było.
Oczywiście, no. Spokojnie dali radę.
No.
O kurwa, ładnie. Bardzo, bardzo fajna szybka akcja.
No.
Ale że Przemek? A, on gdzieś tam pojechał teraz.
No, w Bieszczady chyba.
W tamtym tygodniu.
Babika nie.
Koniec.